Czy wiesz, czym jest wywieranie wpływu na ludzi? Czy wiesz, jaka jest różnica między manipulacją a perswazją? Czy znasz zasady wywierania wpływu na ludzi i wiesz, jak wykorzystać je do wzmacniania swojego biznesu? Jeśli to Cię interesuje, to zapraszam Cię do obejrzenia tego wideo. Nazywam się Tomasz Chojnacki, jestem trenerem biznesu, ekspertem testu osobowości zawodowej Master Person Analysis, nauczycielem akademickim, założycielem i zarządzającym educenter, Centrum Szkoleniowym.
Zastanawiałaś się kiedyś, jak często masz do czynienia z perswazją? Odpowiedź jest jedna: codziennie. Każdego dnia ktoś próbuje wywierać na nas wpływ i Ty też to robisz. W poprzednim, w tym i w kolejnych nagraniach poznasz reguły i zasady wywierania wpływu na ludzi. Wspomniane zasady opracował światowej sławy specjalista profesor Uniwersytetu Stanowego w Arizonie Robert Cialdini. Jest on autorem bestselleru Wywieranie wpływu na ludzi. Teoria i praktyka, a w książce opisał piętnaście lat swoich badań i przedstawił sześć zasad wywierania wpływu na ludzi. Jedną z nich, regułę autorytetu, przedstawiłem już w poprzednim wideo i zapraszam Cię do obejrzenia tamtego nagrania, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, a ten temat Ciebie zainteresował. Przejdźmy do drugiej reguły. Lubienie i sympatia. Wyobraź sobie sytuację. Decydujesz się na zabieg kosmetyczny. Na potrzeby tego przykładu niech to będzie regulacja i henna brwi. Do wyboru masz dwa gabinety. Właścicielem pierwszego jest Twoja dobra znajoma, która jest specjalistką w swojej dziedzinie. Znasz ją długo, do tego bardzo się lubicie. Cena zabiegu to pięćdziesiąt złotych. Właścicielem drugiego gabinetu jest nieznana Tobie osoba. Przeczytałaś na, przeczytałaś na jej stronie pozytywne opinie innych osób, które skorzystały wcześniej e, z usług w tym miejscu. Co więcej, cena tej usługi jest o pięć złotych niższa. Odpowiedz teraz na pytanie, z którego gabinetu skorzystasz? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że skorzystasz z usług osoby, który, którą już znasz i lubisz. Reguła lubienia i sympatii to bardzo silnie oddziałująca zasada wywierania wpływu na ludzi i składa się na nią kilka elementów. Po pierwsze i najważniejsze, lubimy ludzi podobnych do siebie. Po drugie, lubimy ludzi o podobnych zainteresowaniach i pasjach do naszych. Po trzecie, lubimy ludzi, którzy dążą do realizacji takich celów jak nasze. Po czwarte i najmilsze, to komplementy. Przecież każdy z nas lubi komplementy, prawda? Kolejnym elementem, który wpływa na to, czy inni nas lubią, jest atrakcyjność fizyczna. Zadbaj o swój wygląd zewnętrzny. To bardzo mocno wpływa na to, jak inni Ciebie postrzegają. Dlatego warto zatroszczyć się o takie elementy jak fryzura, ubiór, obuwie, et cetera. Jak to wykorzystać w praktyce?
W momencie, gdy dochodzi do kontaktu z klientem, zacznij od budowania z nim relacji, a nie od sprzedaży. Zauważ i pochwal jedną rzecz, może element garderoby, lub odnieś się do usłyszanego podczas rozmowy detalu, który szczególnie Ci się podoba. Pamiętaj przy tym o jednym. Bądź autentyczna. To ważne. Ludzie mają coraz bardziej czuły tak zwany detektor bullshitu i nieszczerze wypowiedziany komplement może przynieść odwrotne skutki. Włącz tryb aktywnego słuchania. Słuchaj tego, co klient naprawdę chce powiedzieć. Uważność na rozmówcę podczas kontaktu handlowego to kluczowa umiejętność, która nie tylko pozwoli na precyzyjne zdiagnozowanie jego potrzeb, pozwoli również na to, że klientka będzie miała poczucie, że to, co mówi, jest dla ciebie ważne. To spowoduje, że zacznie ci ufać, ale zanim ci zaufa, polubi cię. Znajdź wspólny mianownik we wspólnych zainteresowaniach z klientem. Odnoszenie się do tej samej pasji czy do tych samych zainteresowań mocno zbliża osoby do siebie. A tematów może być naprawdę dużo. Piękno, muzyka, filmy, książki, podróże, sport. Naprawdę jest z czego wybierać. Znajdź również wspólny cel, który połączy Twoje działania z potrzebą klientki. Tak już jest, że jeśli ktoś decyduje się na konkretną ofertę lub usługę, ma w tym swój cel. Odkryj go poprzez aktywne słuchanie i dopasuj swoje działania do realizacji tego celu. W tym miejscu trzeba również powiedzieć o pozytywnym nastawieniu do klienta. Z mojego wieloletniego doświadczenia i obserwacji wynika, że pozytywne nastawienie do drugiej osoby w kontakcie handlowym wiąże się z trwałymi i długofalowa-, z trwałym i długofalowym budowaniem relacji z klientem, wzmacnia sympatię i pomaga w wielu kwestiach, na przykład w rozpatrywaniu reklamacji. Jednym słowem, pozytywne nastawienie pomaga nam robić biznes, a przecież to ludzie między sobą robią interesy. Jest jeszcze jeden element, na który warto zwrócić uwagę. To częstotliwość kontaktu. Nie ograniczaj się do kontaktu z klientem tylko podczas jego wizyty, w, na przykład w Twoim salonie. Lubimy ludzi, z którymi często się słyszymy, widzimy i rozmawiamy. Wykorzystaj podręczną technologię do kontaktu z Twoim klientem. Zadzwoń, napisz wiadomość S M S lub e-mail. Nawet nie przypuszczasz, ile radości u klientki może wywołać spontaniczna wiadomość. Ciekawi mnie, jaki jest Twój sposób na wykorzystanie tej reguły wśród swoich, y, współpracowników i swoich klientów. Podziel się swoimi doświadczeniami, napisz do mnie lub zostaw komentarz pod tym wideo. Możesz mieć pewność, że odpowiem na wszystkie wiadomości. A, jeszcze jedno. Pamiętaj, żeby kliknąć przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Dzięki temu od razu otrzymasz informacje o kolejnych nagraniach w tym lub w innych tematach. Do zobaczenia.